Elo, elo moi drodzy, zapraszam Was dosłownie na pięciominutowy vlog z dzisiaj. Zrobiłyśmy z mamusią zakupy wieczorne w Walmarcie i z serii pięć minut z mojego życia pokażę Wam, co kupiłam. E, płyn do płukania complete. Wzięłam chipsy, pastylki. Skończyło Tabletki, tak.
Tabletki.
E, skończyło się Jamesowi płyn, e, mydło w płynie. Bardzo lubi ten rodzaj, bardzo duże, fajne, więc takie. Moja niezastąpiona szczotka. Sos sojowy do sushi, do zup.
Kupiłam kluski udon po raz pierwszy, bo w japońskiej restauracji bardzo mi smakowały. Zaraz Wam pokażę, jak to wszystko zrobiłam.
Teraz tak, tutaj żeśmy, w sumie udon można jeść zwykły, bez niczego. Tutaj z mamusią żeśmy zrobiły z kostki rosołowej, z Maggi, e, taką właśnie e, a la rosołek do tego udonu. Po raz pierwszy będę to gotowała. Mam tu selerę i marchewkę. A na tym udonie zobaczymy, co tam jest napisane, czy to trzeba zrobić od razu wszystko, bo jest napisane, że na cztery porcje. I można to albo wrzucić właśnie do mikrofalówki na dziewięćdziesiąt sekund, albo na takim woku, na, bądź też na patelni. Ja może spróbuję w mikrofalówce. Raz tak, raz tak. Zobaczymy, czy nam, czy nam wyjdzie ten udon stir fry. Jest napisane, żeby to włożyć na dziewięćdziesiąt sekund.
Ja bym to w wodzie gotowała. Tradycyjnie.
Tradycyjnie zrobimy, a wiesz co, ja spróbuję w tej mikrofalówce. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Nakłam wyka...
Can I have that kind of cookie?
Zaraz, tak. Które to to? To chciałeś? Nakłułam, tak, kupiłam.
Kupiłeś?
Nakłułam wykałaczką z przodu, z tyłu. No i na dziewięćdziesiąt sekund zobaczymy, co się z tym stanie. A drugą paczuszkę, bo były takie dwie, sobie zrobię e, na patelni, tak jak mówią. Zobaczymy, która lepiej wyjdzie.
Tak.
Dobra, dziewięćdziesiąt sekund, ale przeczytałam, że jakby tutaj to zrobić na patelni, to można dodać właśnie sosu sojowego, um, trzy łyżki wody tylko i na gorący y, troszeczkę oleju. Pod przykryciem dwie trzy minuty, aż się nie rozluźnią te kluski i gotować przez właśnie dwie trzy minutki powinno być zrobione. Szły mi te kluski troszkę w tej y, mikrofalówce, takie posklejane, więc rzuciłam je szybciutko na wodę właśnie z łyżką oleju i trzy łyżki wody, żeby tak je rozluźnić, poluźnić, tak jak oni to tam pisali, bo one są już zrobione, te kluski, tylko wystarczy właśnie zalać je tym rosołem, takim udon.
Tu pan jak rozmawia, jest bardzo gadatliwy.
Pawełek, jak ty to będziesz pił? Bo zawsze miałeś bez marshmallow i, i słomką pił, a teraz chyba nie przejdzie.
Jest okej, to się rozpuści.
A.
Dobra. Gotowe, zalewamy.
One is like that, but it's kind of watery. We gotta mix the cards up. Where's the card? We don't know, but it's right there. We can't get it because the flavor. We can't see it.
Pawełek, babcia cię woła.
Proszę, mleczko trzeba
There. Done. Ah,
No i zobaczymy, jaka ta zupka, ten udon wyjdzie.
No chłopcy lubią przecież.
Udon raczej nie, bo to są inne takie te kluski.
No, no to nic, no ale rosołek.
Tak.
To po prostu dosyć.
Mhm. No i zaraz dam Wam znać, jakie to jest. Pawełek ma czekolkowe mleczko, tak? Um, milk, te, hot chocolate.
Tak.
Jak rosołek. Smakuje. Zobaczę, czy te kluski mi podejdą. Mhm. Kluski jak w restauracji. To nie mają smaku, gdyby nie ten rosół.
It's not
Ale ogólnie bardzo fajnie. Bardzo mi smakuje. Ale nie wiem, czy będę sobie to robiła, tylko czy po prostu będę chodziła do restauracji. Jak zamówię sushi, to zawsze sobie takiego udonka wezmę. Zjedz kluseczki.
Cześć!
Dobrze, tutaj cię nie widać, z drugiej strony widać.
Idź, Pawełek, nie, nie ugryź, bo są...
Patrz. Nie chciał spróbować, a teraz je te kluseczki udon. Mamusi wyjada. Ups.
Babcia?
Mogę ci dać.
Ja chciałam babcia.
Babci nudel?
Dobrze.
Nie, babcia.
Noodles? Teraz robimy mukbang. Jemy na ekranie.
Tam nic nie ma.
Ciężko yy, łyżeczką nabiera. To weź sobie widelczykiem. Zwiń tak ładnie. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego wieczorku, tego kawałka w takim realnym czasie. Ja sobie teraz smacznie śpię, u Was jest rano i do zobaczenia niedługo. Subskrybujcie kanał.